A tutaj Jaguar XJ40. Wyjątkowy wóz. Prawdopodobnie historia taka jak czytaliście w opisie. Ale tutaj zobaczcie. Wszystko się może zgadzać. Bo tutaj mamy lampę Made in Poland. Zelmot. To są jaja. To wszystko może być prawda. Muszę sobie to jakoś wygooglować, bo tutaj taką informację dostałem od Radka. No, czyli można uznać za pewną. Nie sama Magda Gessler, a jej mąż podobno użytkował to auto, no czyli pewnie jeździła tym nie raz. Nie wiem, jaka to dokładnie wersja. Miałem takie auto w wersji Daimler, czyli tak naprawdę oni to sprzedawali jako inny samochód. Nie miała kota. Miała tutaj kwadratowe lampy. Zdaje się, że te kwadratowe były oznaką wyższej wersji wyposażenia. No, myślę, że tak. Tu mamy kotka. W Daimlerze tego nie było. Opony mamy tutaj całoroczne albo zimowe. Chyba zimowe. Tak, zimówki. 2, 2, 5, 60, 15. Felgi 15. Rozstaw, jeśli dobrze pamiętam, pasuje do BMW. Czyli 5 na 120. Felgi trochę tutaj wstają. Rejestracja WZ. Czyli tutaj idziemy tropem Gesslerów. Wszystko by się chyba zgadzało. Standardowo te klamki w tych samochodach są uszkodzone. W moim też już kiepsko działały. Tu mamy taką możliwość otworzenia. Fotele, myślę, że niezłe. Do doczyszczenia oczywiście, ale są. Tutaj część boczka kierowcy. Ogólnie ten samochód uwielbiam. I mając teraz X351, jeśli dobrze kojarzę, to chyba miło byłoby wrócić jeszcze do XJ40, który jest prawdziwym Jaguarem moim zdaniem. Mimo że przez wielu uważany za skundlonego i kiepskiego. Samochód wyjątkowo dziwny, bo zobaczcie tutaj drewienko, jak u babci w kredensie, świecidełka, złotka, tu wszędzie każda popielniczka i tak dalej. A zegary, o tutaj są jeszcze zegary starszego typu, podobno psujące się wybitnie.
I te zegary, słuchajcie, mają sporo digitalowych wyświetlaczy. One podobno się psuły wybitnie i były wymieniane chyba na normalne, jeśli dobrze pamiętam, w ASO. Ta kierownica mnie bardzo tutaj ciekawi. Ona prawdopodobnie, tak, ma logo Jaguara, czyli chyba można uznać, że mógł z taką wyjść. Nie wiem, co mamy tutaj. Micro Eye, czyli jakiś zestaw może? Express Remote. Zestaw głośno mówiący, nie wiem. Tu mamy radio oryginalne z logo Jaguara. Jeszcze sobie poczekajcie, tutaj zasiądę do niego, bo akurat można. W ogóle wnętrze tego samochodu wyjątkowo ciasne. O, tu mamy dekorek. Jak wygląda, zobaczcie, dekor w Jaguarze. Widzicie? Cyk. Tutaj zobaczcie, jaka piękna jest ta politurka. Nie wiem, co to za drewno. Nie mam pojęcia. Zielonego. Tu może troszkę gorzej wygląda, ale to jest świetne. Kierownica Momo Jaguarowska. I tutaj mamy, zobaczcie, komputer, który pokazywał, czy wszystko jest ok. On pokazywał średnie spalanie, no przynajmniej w tym moim Daimlerze. Daimlera miałem z roku 88 i ten wydaje się być chyba też z podobnego rocznika. Silnik u mnie 3.6, ale też był dostępny 4.0. To pamiętam, się kręciło i się kręci. I zobaczcie, tutaj tą szmatkę kładziemy na miejscu. Jaguar był, zobaczcie, w Massachusetts. Nie wiem, czy serwisowany, czy nie. Teraz otwieramy. I tu jest lustereczko. Cyk. To zobaczcie, z jakąś piękną politurką. Schowek oflokowany, czy poflokowany, jak kto woli. Tutaj zwykle to się odkształcało, pamiętam. I chyba się odkształciło i w tym. I zdaje się, że to jest ta część. Tu pewnie, nie wiem, czy z jakiejś nagrzewnicy kapało, czy co, że to tak rdzewiało. Tu mamy logo Jaguara, zobaczcie. Jak tu jest pięknie i jak tu jest ciasno. Ten samochód w ogóle jest niziutki. Te drzwi, zobaczcie, jakie są malutkie, jak normalnie z jakiegoś dużego Fiata.
Naprawdę jest fajny. Wow. Jak wrócę do domu, to spróbuję pogooglować trochę tej historii Gesslerów związanej z tym autem, ale chcę Wam też powiedzieć, że ikona lat 80. w postaci Grażyny Szapołowskiej też jeździła takim samochodem. Identycznym, tylko złotym. I ten samochód stoi u Patryka Mikiciuka w muzeum w Otrębusach. Jest wersja Vanden Plas. Widać. To się nie otwiera. Aha, miałem jeszcze dla kolegi Krzysztofa Gurbiela z Krakowa zrobić zdjęcia przodu. Krzysztofa Gurbiela. Jaguar jest już na kanale. No, czekajcie, tutaj to może... Nie, chyba tego nie zrobię. Nie wiem, za co tu pociągnąć. 1992 New Jersey. New Jersey. Tu mamy 95. Czyli lata 90. są tutaj dokumentowane. A teraz dla kolegi Krzysztofa, proszę bardzo, cyk. Lampy z Elmotu. Co? <laughs> Zaraz ci coś powiem, upadniesz. Co tutaj widać? Już kończę, poczekaj.